Słychać mnie? Raz, dwa, raz, raz. Słuchajcie, siemanko, szybka akcja. Dzisiaj opowiem o overprint, czyli nadrukowywaniu czarnego. Czemu to się robi? Już wam pokażę. Byłem dzisiaj w kinie i jak to w kinie można sobie zgarnąć różne ulotki reklamowe i pokażę wam kilka rzeczy, kilka ulotek. Jedną mam ulotkę, z, która jest wydrukowana z dwóch kolorów i pokażę wam różnicę między drukiem powiedzmy z Pantona czy jakichś barw, które są, nie są cmykiem, tylko pantonowym. I patrzcie, jaka tu jest kozacka zieleń. Tu mamy kozacką zieleń, której nie uzyskamy, takiej oczojebnej zieleni neonowej nie uzyskamy w druku cmykowskim. Tu mam pozostałe jakieś tam ulotki standardowe różnych ofert, które sobie zostawiają, które współpracują z kinem. Ale zauważyłem tu parę rzeczy, które mogę wam pokazać. I zacznijmy od tego, że pokażę wam, jak wygląda pod mikroskopem porównanie właśnie yy, cmyka a cmyka a Pantona. Teraz sobie zerknijcie. Znów mojej magicznej kamerki używam, chińskiej. Patrzcie, to jest ta zieleń, to jest ta zieleń i ona nie jest regularna do końca przez to, że yy, faktura papieru jest jaka jest, więc to jest taki baranek, można powiedzieć, i dlatego to się na, nadrukowuje w ten sposób. Ale dla porównania pokażę wam, jak jakiś tam kolor wygląda w cmyku. No akurat to nie będzie dobry przykład, bo to nie będą zielone rzeczy. Ale tu macie tło z ulotki, która jest w cmyku, a tu macie tą zieleń, która jest w, w Pantonie prawdopodobnie. Zieleń neonowa i ta ulotka y, z tą zielenią neonową, czyli to, ona ma też czarne, czarne nadrukowane i teraz zobaczcie, tutaj jest nadrukowany czarny. Być może to jest cmykowski, bo tu jakiś raster widać, czyli to może być użyty czarny z, z cmyku i Pantone z zieleni. A dla porównania y, ulotka z czarnym, czarnym, który jest z czterech kolorów, czyli podsycony czarny, być może, nie wiem, nie chcieli sto procent black, tylko chcieli więcej kolorów dać, lub jest właśnie nadrukowany na inne elementy, więc tak, tak wygląda czarny z cmyka pełnego, a tak wygląda czarny, czysty czarny, mm, bez innych kolorów cmykowskich, plus ta zieleń. I to jest jedna rzecz, jeśli chodzi o kolorystykę. A druga rzecz, to chcę wam powiedzieć o nadrukowaniu. Wracamy na kamerkę, bo chwilę będę gadać. Czym jest overprint, czym jest nadrukowanie i do czego się je wykorzystuje. Już wchodzimy teraz na ekran y, tabletu. Ja sobie tu odpalam Illustratora i wam pokażę narzędzie. Pokażę wam, o co mi tutaj chodzi. Jeśli mamy projekt, projektujemy sobie coś nie na białym tle, tylko na tle kolorowym czy niebiałym, jakimkolwiek tle niebiałym.
Że jeśli tło wynika nam z kolorów jakichś drukowanych, to co się stanie, jeśli czarnego nie, nie nadrukujemy, jeśli nie zrobimy overprint dla tego napisu? Po pierwsze, możemy sobie to sprawdzić w Illustratorze, w Corelu, pewnie innych programach również to się da. Teraz widzicie, yy, mogę ustawić sobie opcję. Ja często korzystam z tych workspace'ów. Tutaj w prawym y, górnym rogu, no, wyłączę na chwilę tą kamerkę. W prawym górnym rogu y, w programie Illustrator mamy przełącznik workspace'ów. I ja tu często się przełączam między, przełączam między Essential, Essential Classic. To jest taki podstawowy widok, w którym większość narzędzi jest, z których korzystam. Na przykład jak ostatnio robiliśmy wektory, no to zauważcie, że przy Pen Tool, jak sobie wybieramy, to mamy Pen Tool, Add Anchor Point Tool, Delete, Delete Anchor Point Tool, urządzonka są różne narzędzia, a jeśli przejdziemy na widok na przykład typografii, to jest kolejny widok, z którego korzystam, gdy pracuję nad treścią, no to przy tym pen toolu nie mamy tego doda- dodawania i odejmowania punktów. Więc to nie tylko chodzi o to, co tutaj nam widać, ale różne narzędzia są okrojone w różnych workspace'ach. I możecie sobie stworzyć własny workspace, możecie korzystać z, z predefiniowanych, możecie do nich dodawać różne opcje. Tutaj w, w, w Window i tu macie wszystkie funkcje w Illustratorze, możecie sobie stworzyć swój własny workspace, z którego korzystacie. Ja się w to nie bawię, nie chce mi się, przyzwyczaiłem się do przełączania workspace'ów. I wracając do tematu nadrukowania, żeby zobaczyć, czy coś jest nadrukowane, czy nie, włączyć nadrukowanie, czy nie, możemy się przełączyć na Printing and Proofing, czyli to jest workspace typowo pod podgląd, jak to nam wyjdzie w druku. I zwróćcie uwagę, że tu mamy opcję Separation Preview i Attributes. I teraz w Separ- Separation Preview, jeśli nie widzicie czegoś takiego Cyan, Magenta, Yellow, Black, to znaczy, że nie pracujecie na dokumencie cmykowskim. Tutaj na belce projektu widzicie, że mamy C M Y K. Jeśli przełączymy sobie projekt na R G B, to patrzcie, Separation Preview nam znika. Bo on nie wie, co może, jakie kolory ma rozseparować. R G B separacja nie działa w tych programach, nie jest to wykonalne, nie jest to potrzebne, bo nikt tego nie robi. Separacja jest potrzebna do druku. Więc przechodzimy sobie, projektujemy oczywiście, jeśli projektujemy ulotkę, jakiś element do druku, projektujemy sobie w C M Y K-u, więc separac-, Separation Preview się pojawia. I możemy sobie ten Separation Preview włączyć. Sorry, mam pen tool włączony. Przechodząc w atrybuty, domyślnie mamy wyłączony overprint, czyli nadrukowanie elementu. Mamy domyślnie wyłączone. I co nam to daje? Jak tworzymy tekst i sobie podniesiemy ten tekst, no to tło mamy cały czas jednolite. Znaczy jednolite, mamy cały czas ten tekst pokazany yy, i to całe tło jest widoczne. Ale jeśli przejdziemy w Separation Preview, over, overprint Preview zaznaczymy i zdejmiemy czarny, w którym jest ten napis, ten napis jest fontem czarnym, przepraszam, zmieniamy na font czarny, żeby yy, to był czarny sto procent, przełączając z R G B na C M Y K to nam się pozamieniało, więc to, to, to też trzeba zwrócić, zwrócić uwagę, że jeśli przełączysz projekt z R G B, bo sobie zapomnisz, czy projektowałeś social media i przełączysz na C M Y K, to pamiętaj, że przekonwertuje ci automatycznie kolory na C M Y K i czarny rozwali na cztery kolory. Więc to sobie do, dobrze poprawić, warto sobie poprawić, żeby black był sto procent. I mamy sto procent, wyłączamy płytę, jak w poprzednim, w poprzednich odcinkach pokazywałem wam, o co chodzi z płytami do druku, wyłączamy płytę odpowiedzialną za black. I nagle napis się robi biały. I to on, nie on się robi biały, to nie napis się robi biały, bo go wyłączyliśmy. Robi się biały, białe tło. To jest powiedzmy wynikowa papieru, czyli włączając kolejne płyty, yy, zacznijmy sobie od cyjanu. Akurat w tym projekcie cyjanu nie ma za wiele, albo w ogóle. Dodajemy magentę, mamy róż i nam tak jakby wycina te napisy, bo program wie, że czarny jest w tym miejscu, gdzie ma być biały. Dodajemy yellow, uzyskujemy znowu kolor tej chmurki większej i dopiero teraz wdrukowuje nam czarny. Jeśli nie zrobimy overprinta na tym elemencie napisu, to wyjdzie nam dziura. I o tyle jest problem z takimi dziurami, że jeśli znów pokaże nam się przesunie, przesunięcie w druku, znów te płyty nie będą idealnie nałożone, przy małych treściach zawsze to jest problem, to tak jak w poprzednim filmie o C M Y K bodajże mówiłem, że to przesunięcie może nam rozmyć ostre krawędzi, jeśli czarny będziemy robić z kilku kolorów. A tutaj ten problem jest podobny, tylko że nawet jeśli czarny będzie z jednego koloru, ale nie zrobimy overprinta, nadrukowania, no to jak tutaj sobie dodamy czarny, zasymulujmy tą sytuację, czyli tak mamy, tak się wydrukują pozostałe płyty, doleci do tego czarny, płyta z czarną farbą nam doleci i nie trafi, nie trafi idealnie płyta, to może nam wyjść taki efekt, że będziemy mieli białe krawędzie wokół elementu. Ja tu wam mogę pokazać właśnie, bo na jednej z ulotek, którą znalazłem w kinie, znalazłem miejsce, w którym właśnie mała treść raczej nieumyślnie ma nienadrukowany czarny. Tego tak, tego tak bardzo nie widać, ale zauważcie, że przy literkach, przy tych literkach mamy taką białą obwódkę. Pod literą Z, no czekajcie, przekręcimy, o. Pod literami widać takie białe obwódki.
I albo to jest umyślnie zrobiony biały cień, albo to jest po prostu dziura i wdrukowany czarny w to miejsce nietrafione, bo trafiony kolor powinien wyglądać tak, że wokół litery nie ma y, białej przestrzeni. A tutaj widzimy, pod spodem mamy białe przestrzenie i to daje, da, daje nam taki efekt cienia, no i nie zawsze tego efektu chcemy. I żeby to kontrolować, wyłączam kamerkę, żeby to kontrolować, używamy overprint. Opcja overprint w Illustratorze, w InDesignie, w innych programach można zrobić na dwa sposoby. Przy takim sposobie do tego służącym jest właśnie w widoku Printing and Proofing mamy y, zakładkę Attributes i tu mamy Overprint Fill i Overprint Stroke. Tutaj nie mamy stroke'a, nie mamy obrysu, ale możemy go zrobić znów z czarnego. Zobaczmy, czy też mamy sto procent, jest ok. I teraz Overprint Stroke też możemy kliknąć. I Overprint Fill i Overprint Stroke, Stroke, jeśli klikniemy i znowu zrobimy separację, odejmiemy płytę czarną, to pod spodem, o, mamy jednak stroke nie jest z czterech kolorów, przepraszam, i nie jest z jednego koloru, tylko z czterech. Odejmiemy czarną płytę, to pod spodem mamy całe tło zadrukowane. Nie mamy dziury, nie mamy dziury na napis, tylko mamy zadrukowane całe tło i wtedy, jeśli black wejdzie w taki projekt, czy jeśli drukujemy, jeśli drukarnia zaczyna od płyty blackowej, no to black sobie pojedzie, pierwsza płyta pojedzie blackiem i na black zostanie nadrukowane to tło, które mamy. I black po pierwsze będzie ciemniejszy, ładniejszy, bo troszkę dorzucimy tego tła, a po drugie unikamy tej całej dziury, którą przed chwilą pokazywałem. Unikamy ryzyka, że nie trafi nam jedno w drugie. I zmierzając do końca, możemy zrobić to w ten sposób. Overprint Fill, Overprint Stroke. Możemy właśnie tylko skorzystać z jednej opcji i wtedy mamy stroke dziurę, więc nie wiem, po co by się to miało robić, że tylko jedną opcję wybieramy. A drugą opcją taką jest, wywalmy ten stroke, że często jeśli nie mamy takiej funkcji w programie specjalnie, żeby nam nadrukowało czarne, to wykorzystujemy opcję mieszania warstw. Czyli jak mamy akurat w Illustratorze, to się nazywa w menu Opacity, mamy Blending Mode, czyli rodzaj mieszania, wersja mieszania, mamy multiply, multiply albo bodajże add. Kilka jest opcji, które nam załatwiają tą samą sprawę. I w tym samym, w ten sam sposób, jeśli wyłączymy black, a zobaczcie, overprint nie jest włączony, To również nam nie zostawia tej dziury. Można zrobić to w ten sposób i w ten sposób. Opcja multiply, multiply, prawdopodobnie, o, tu nie mamy add, add jest w programach, add jest przy R G B, więc tu chyba w druku nam zostaje tylko multiply. Czyli tak naprawdę dodawanie czegoś, mieszanie z, z obiektem, który jest przed, nad i w ogóle. Tyle w temacie. Szybka akcja. Wydruki wam pokazałem. Zobaczyliście, jak wygląda różnica między drukarką pantonową, drukiem pantonowym i drukiem czterokolorowym. I zauważcie, że ten projekt, który jest tutaj, ta ulotka zrobiona, ona nie ma nic innego, nie ma żadnych obrazków, nie ma nic innego. Ma ciekawy format, kwadracik wrzucony, z-, złożony na pół. Ona miała być tanio wydrukowana zapewne, więc, ale inna niż wszystkie. Więc skorzystali z druku dwukolorowego, który mógł prawdopodobnie wyjść nawet taniej niż druk czterokolorowy. Chcieli coś innego, użyli pięknego koloru pantonowego, użyli czarnego i dzięki temu mają dwukolorową ulotkę. Przejazd y, papieru po takiej maszynie śmignął, dwa kolory nałożył, y, wyszło do cięcia, raz, dwa, tanio, szybko, efektownie. Na pięciokolorowych maszynach możemy uzyskać tak, że drukujemy całą paletę, czyli fotografię na przykład, i możemy taki neon dołożyć, czy jakiś inny kolor pantonowy, czy jakieś zdobienie, czy cokolwiek tam mamy w planach. Tylko znów zaznaczam, zawsze ugadajcie się z drukarnią, jaki efekt chcecie osiągnąć i ustalcie, czy się to da zrobić. Najpierw dogadajcie się z drukarnią, zapytajcie się, jak macie przygotować plik. Oni wam wtedy bez problemu powiedzą, słuchajcie, chcemy na osobnej warstwie, chcemy na osobnej stronie P D F-a y, elementy odpowiada, o, odpowiadające za zdobienia, za pantonowe kolory, dodatkowe kolory. I wtedy będziecie wszystko wiedzieć, możecie zacząć projektować. Tyle w temacie overprinty. To się nazywa overprint, to się nazywa czarny nadrukowany, to się nazywa multiply, jeśli chcecie korzystać z rodzajów mieszania. Koniec. Krótki filmik. Następne będą znowu o czymś innym, co mi wpadnie do głowy. Strzałka.